Serdecznie na konferencji prasowej Krajowej Izby Fizjoterapeutów FIZJA – Wyższe kompetencje fizjoterapeuty, szersza opieka dla pacjenta. Podczas konferencji skupimy się na wadze fizjoterapii we współczesnym świecie, a co za tym idzie potrzebie doskonalenia umiejętności, co z kolei przekłada się na podnoszenie jakości usług dla pacjenta. Witam prezesa Krajowej Rady Fizjoterapeutów, doktora Tomasza Dybka, który jest głównym koordynatorem projektu FIZJA. Witam Arkadiusza Dziubaszewskiego, menadżera do spraw zarządzania projektami w KIF. Witam doktor nauk medycznych Martę Jokiel, fizjoterapeutkę szkolącą w ramach FIZJI, która opowie m.in. o wdrażanym projekcie innowacyjnych szkoleń oraz o współpracy z lekarzami. Witam Krzysztofa Paryska, uczestnika szkoleń fizjoterapeutę. Oddaję głos prezesowi Krajowej Rady Fizjoterapeutów.
Dziękuję Pani Renato. Teraz jest doskonały czas na budowanie silnej fizjoterapii w Polsce. Na lepsze zmienia się postrzeganie naszego zawodu. Zawodu, którego wykonywanie opiera się na zaufaniu. W ramach tego zaufania niezmiernie ważne jest zapewnienie pacjentom opieki na jak najwyższym poziomie i stałe podwyższenie swoich kompetencji, bycie na czasie z postępem nauki i rozwojem naszej dziedziny. Fizjoterapeuci uczą się, udoskonalają umiejętności całe życie, podobnie jak osoby wykonujące inne wysoce odpowiedzialne zawody. Jako samorząd dokładamy wszelkich starań, by zapewnić szeroki wachlarz szkoleń naszym członkom. Wdrożyliśmy i wciąż ulepszamy platformę FIZJA, dzięki której fizjoterapeuci mają bezpłatny dostęp do ciekawych i przydatnych szkoleń.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Teraz o FIZJI w liczbach, o projekcie opowie Arkadiusz Dziubaszewski.
Dziękuję, Renato, za przekazanie głosu. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Arkadiusz Dziubaszewski. W Krajowej Izbie Fizjoterapeutów zajmuję się zarządzaniem projektami. Nawiązując do szeroko rozumianego przedmiotu dzisiejszej konferencji, czyli do kwestii wyższych kompetencji fizjoterapeutów przekładających się z kolei na szerszą opiekę dla pacjenta, chciałbym Państwu przedstawić projekt, który realizujemy pod skróconą nazwą PhysioLearning, którym fizjoterapeuci mają możliwość odbywania szkoleń ze szczególnym uwzględnieniem tych zrealizowanych we współpracy fizjoterapeutów oraz lekarzy. Kluczowym narzędziem w tym obszarze jest przygotowana przez KIF bezpłatna platforma edukacyjna o wdzięcznej nazwie FIZJA. To narzędzie do ustawicznego podwyższania kompetencji fizjoterapeutów w celu zapewnienia jak najszerszej opieki fizjoterapeutycznej pacjentom. FIZJA jest elementem systemu, dzięki któremu fizjoterapeuci mają dodatkowe możliwości rozwoju. Za pośrednictwem tego serwisu fizjoterapeuci mają dostęp do 80 szkoleń online oraz mają możliwość zapisu na szkolenia stacjonarne. Celem głównym projektu jest podniesienie poziomu kompetencji fizjoterapeutów w zakresie prowadzenia fizjoterapii pacjentów, rehabilitacji pochorobowej oraz fizjoprofilaktyki w kluczowych dziedzinach fizjoterapii.
Projekt jest współfinansowany w ramach budżetu Unii Europejskiej, w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, oś priorytetowa Wsparcie REACT EU w obszarze zdrowia. Skalę naszego projektu oddają liczby. Kiedy mówimy, że realizujemy największy projekt edukacyjny w historii polskiej fizjoterapii, nie ma w tym cienia przesady. Otóż aktualnie mamy dostępnych na platformie 80 szkoleń online, niemal 45 tysięcy ukończonych przez fizjoterapeutów pojedynczych szkoleń, około 450 zrealizowanych szkoleń stacjonarnych z 54 tematów. Do końca roku planujemy realizację ponad 800 szkoleń stacjonarnych. W ramach tych szkoleń, które dotychczas zrealizowaliśmy, wykorzystano ponad 7 tysięcy miejsc na szkoleniach stacjonarnych w ramach 791 dni szkoleniowych, na które dostarczyliśmy przeszło 3300 łóżek do terapii. Na dzień dzisiejszy Krajowa Izba Fizjoterapeutów wydała ponad 50, niespełna 51 tysięcy certyfikatów, które potwierdzają nabycie przez fizjoterapeutów wyższych kompetencji w tych właśnie kluczowych dziedzinach fizjoterapii. Na dzień dzisiejszy odnotowaliśmy ponad 8300 zgłoszeń do projektu, z czego ponad 7300 fizjoterapeutów jest wciąż w fazie szkolenia. Fizjoterapia jest kobietą. 75% kursantów to kobiety, pozostałe 25% to mężczyźni. Jeżeli chodzi o samą naszą platformę, odnotowaliśmy ponad 60 tysięcy użytkowników, unikalnych użytkowników platformy fizja.pl. Jeżeli chodzi o projekt o tej skali, jego stopień skomplikowania oddają liczby. Przytoczę tylko tutaj niektóre kluczowe, które pokazują, jak wiele procesów w ramach realizacji tego projektu musi być przez nas zarządzanych. Otóż w ramach dotychczasowej realizacji zrealizowaliśmy ponad 59 postępowań przetargowych, w ramach które zakończyły się podpisaniem ponad kilkudziesięciu umów z 27 głównymi partnerami projektu. Na same szkolenia stacjonarne zgłosiliśmy ponad 157 trenerów prowadzących szkolenia. Głównym czynnikiem programu szkoleń jest przygotowanie pacjentów do pracy w warunkach stacjonarnych, ambulatoryjnych oraz domowych. Obecnie następuje oraz będzie następował dalszy wzrost zapotrzebowania na usługi z zakresu fizjoterapii. Dzieje się tak między innymi dlatego, że mieliśmy do czynienia z pandemią COVID, ale jak również wiele osób obserwuje pogorszenie swojego stanu zdrowia, czy to w efekcie pracy zdalnej, nauki zdalnej, czy też po prostu pogorszenia aktywności, swoich zdolności w zakresie aktywności fizycznej, jak i po przebytych chorobach, czy też operacjach. Pamiętajmy także, że społeczeństwo się starzeje.
Aktualnie udostępniamy na naszym projekcie 20 nowych innowacyjnych szkoleń, które zostały zrealizowane w ramach współpracy eksperckiej fizjoterapeutów oraz lekarzy. Są one efektem naszego kompleksowego podejścia do współpracy właśnie tych dwóch grup zawodowych, co powinno się przełożyć na, jesteśmy pewni, że się przełoży na uzyskanie jeszcze lepszej, jeszcze szerszej opieki fizjoterapeutycznej. Nie chciałbym tutaj więcej opowiadać, ja zajmuję się zarządzaniem projektami. Bardzo proszę o przybliżenie tematyki nowych szkoleń pani dr Marta Jokiel.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w naszym doświadczeniu akademickim i zawodowym razem z ekspertami doskonale zdajemy sobie sprawę z istotności podkreślania naszej współpracy w naszej codziennej praktyce. Katedra i Klinika Traumatologii, Ortopedii i Chirurgii Ręki Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu, w której mam zaszczyt pracować, od wielu lat podkreśla istotność tego interdyscyplinarnego i wspólnego podejścia w trosce o zdrowie naszych pacjentów. Dlatego też wspólnie z ekspertami, ortopedami, radiologiem oraz lekarzami i fizjoterapeutami stworzyliśmy, proszę Państwa, moduły szkoleniowe, które dotyczą podstawowych jednostek ortopedycznych, między innymi takich jak uszkodzenie więzadła krzyżowego przedniego, uszkodzenie pierścienia rotatorów, choroba zwyrodnieniowa biodra, czy na przykład entezopatię mięśni przedramienia lub też na przykład niestabilność barku czy stawu skokowego. Tak jak pan Arkadiusz wspominał, szkoleń jest 20 i każde z nich składa się z modułów. Modułów, które przedstawiają Państwu podejście w zakresie diagnostyki klinicznej, diagnostyki obrazowej, leczenia zachowawczego i leczenia operacyjnego. Co jest dodatkowo bardzo dużym atutem tych szkoleń, to to, że mają Państwo unikatową możliwość zapoznania się z nie tylko diagnostyką, ale również przeprowadzeniem pełnego badania radiologicznego w wybranych schorzeniach oraz wglądem na salę operacyjną i przyjrzeniem się pełnemu przebiegowi operacji wraz z komentarzem ekspertów. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do tych szkoleń wspólnie z ekspertami, ortopedami, radiologiem i fizjoterapeutami, gdyż jesteśmy pewni, że podniesie to nasze kompetencje i przyczyni się do zwiększenia jakości opieki nad naszymi pacjentami.
Bardzo dziękuję. Poznaliśmy perspektywę osoby, która organizuje szkolenia, która szkoli. Teraz poproszę o przedstawienie perspektywy osoby, która uczestniczy w takich szkoleniach. Pan Krzysztof Parysek.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja nazywam się Krzysztof Parysek, jestem magistrem fizjoterapii. Na co dzień pracuję w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym w Katowicach i od ponad dekady zajmuję się pacjentami stricte neurologicznymi na oddziale rehabilitacji neurologicznej, oddziale neurochirurgii udarowym.
Z racji tego, że doświadczenie, mógłbym powiedzieć, mam już spore, bo dziesięcioletnie, ukończone też kursy akredytowane, w tym flagowy PNF, jeśli chodzi o traktowanie pacjentów neurologicznych, to i tak chciałem sprawdzić poziom szkoleń z zakresu fizji i zapisałem się na szkolenie właśnie z mojej działki do Gliwic. To była rehabilitacja ręki, powrót ręki funkcjonalnej po zabiegowo i po uszkodzeniu centralnego układu nerwowego i obwodowego układu nerwowego. I nie zawiodłem się tutaj, organizacja na wysokim poziomie, doświadczenie kliniczne prowadzących te szkolenia pozwoliło mi na wydobycie pewnych narzędzi terapeutycznych, które mogłem zastosować też w codziennej pracy, mimo doświadczenia. Ja taką nadrzędną wartość dodaną widzę na pewno w tych szkoleniach dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z fizjoterapią. Ja z racji tego, że na co dzień zajmuję się pacjentem neurologicznym, uważam, że to jest specyficzna grupa pacjentów, która potrzebuje od początku w warunkach szpitalnych odpowiedniej terapii, odpowiednich narzędzi i odpowiedniego planowania takiej terapii. Te szkolenia fizji mogą pozwolić na to, że ta osoba, która wchodzi na rynek pracy i będzie się zajmowała takimi pacjentami, będzie te działania podejmowała w sposób odpowiedni i najbardziej kompetentny. To jest taki wstęp do tego, żeby budować doświadczenie z pacjentami neurologicznymi. W czasach pandemii ja byłem bardzo dużym zwolennikiem webinarów i też kupowałem je w sieci, żeby uzyskać więcej wiedzy. Ta dostępność, możliwość edukowania się w każdym miejscu, o każdej porze, tylko z dostępem do internetu, no pozwala na poszerzanie swoich kompetencji w kontekście też pracy z lekarzami i ogólnie w szpitalach. Ja zrobiłem takie fajne szkolenie, które się nazywa Protetyka i ortotyka, zaopatrzenia medyczne. Mam wrażenie, że to jest temat, który w ogóle jest uniwersalny i wiele zawodów medycznych mogłoby z niego skorzystać, bo ilość wypisywanego sprzętu jest dosyć niska. Pacjenci przychodzą, pytają o to, czy możemy wystawić takie zlecenie, a z tego szkolenia mogliśmy dowiedzieć się, jakie są kwalifikacje do wypisywania danego sprzętu, jakie są kody wyrobów. Także myślę, że mógłbym zachęcić terapeutów do skorzystania z tej oferty, szczególnie, że to jest bez opłaty. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Wszystkich fizjoterapeutów zachęcamy do odwiedzania fizji, do korzystania z tych bezpłatnych szkoleń i zapraszamy Państwa do śledzenia działań samorządu, do śledzenia strony internetowej, portalu fizjoterapeuty, jak również mediów społecznościowych. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Do zobaczenia.